Bez ciebie życie traci smak. MK Cafe. Uwodzicielski smak i aromat. Nic na tym świecie nie przygotowało cię na to, co zobaczysz. Mortal Kombat. W kinach od 12 stycznia. IMP zaprasza.
W najnowszym numerze na żywo. Londyn. Basia Trzetrzelewska nie chce na co dzień wieść życia gwiazdy. Grójec. Disco polo to już cały przemysł. Jakie propozycje na Sylwestra? Warszawa. O czym tuż przed końcem roku powinien pamiętać podatnik. Na żywo. Już od wtorku w kioskach.
I oto, proszę Państwa, półfinał naszego konkursu. Przypomnę, że pytanie brzmiało, co oznacza staropolska nazwa podłaziczka albo podłaźniczka, jak podają niektóre źródła. Czy jest to garść siana pod wigilijnym obrusem, czy świąteczny wieniec wiszący pod sufitem, czy też wilgotna ściereczka do wycierania palców przy stole. Prawidłowa odpowiedź brzmi, iż podłaźniczka to jest właśnie ów świąteczny wieniec wykonywany z jemioły albo z jodły, wiszący pod sufitem, zawieszany pod stropem. I to jest prawdziwie polski, staropolski zwyczaj, który kiedyś był w każdym domu. Dzisiaj można go znaleźć w niewielu. Natomiast choinka, która dziś jest w każdym domu, przywędrowała do nas dopiero w XIX wieku z Niemiec. Warto by więc może powrócić do tego pięknego staropolskiego obyczaju i zawieszać na Boże Narodzenie w domu podłaźniczki, pod które się podłaziło, tam się witało, składało sobie życzenia i całowało. Prawidłowo na to pytanie odpowiedziało ponad 2,5 tysiąca osób. Spośród tychże osób nasz komputer, jak zawsze, wylosował 100 nazwisk, które znajdują się w tej kuli. Ja teraz wylosuję nagrody dla tych, którzy w naszym półfinale je otrzymają. Najpierw telewizor kolorowy.
Otrzymuje pani Ewa Harczuk z Chełma. Telewizor kolorowy dla pani Ewy Harczuk. Telewizor kolorowy ufundowały Zakłady Przemysłu Ciągnikowego Ursus, producent ciągników rolniczych. Gratuluję pani. Rower górski trafi do pani Elżbiety Posio z Siedlec. Pani Elżbieto, rower górski jest pani własnością. Ufundowała go firma Lang Rower, salon rowerowy Czesława Langa. Teraz stereofoniczny radioodtwarzacz. Otrzymuje go pan Jerzy Cholewa z Bielska Białej. Jerzy Cholewa z Bielska Białej. Wieżę tę hi-fi ufundowała firma fonograficzna Blue Star, producent muzyki disco polo. I polisa ubezpieczeniowa na wartość 15 milionów złotych. Tę polisę ubezpieczeniową otrzymuje pan Józef Wolski z Włocławka. Józef Wolski z Włocławka. Polisę ubezpieczeniową wartości 15 milionów starych złotych ufundowała PZU SA oddział w Warszawie. I piąta nagroda w naszym półfinale to kuchenka mikrofalowa, którą otrzyma pani Krystyna Kustwan z Leśnicy koło Nowego Targu. Proszę bardzo. Sprzęt gospodarstwa domowego ufundowała firma Interlac, generalny importer lakierów samochodowych niemieckiej firmy Spies Hecker. Gratuluję Państwu. Cieszę się, że wiedzieli Państwo, co to jest podłaźniczka. Ciekawa jestem, czy w Państwa domach wisi taki wieniec pod sufitem. Proszę Państwa, te pozostałe losy w kuli, też prawidłowe odpowiedzi, wezmą udział w finale naszego konkursu. W finale do wygrania jest samochód Cinquecento. A losować będziemy zwycięzcę o 22:25, kiedy to poznamy także nazwiska tych z Państwa, którzy prawidłowo odpowiedzą na drugie nasze pytanie. Przypomnę, jak ono brzmi. Kto jest autorem słów jednej z najpiękniejszych polskich kolęd Bóg się rodzi? Czy jest to Franciszek Karpiński, Władysław Syrokomla czy Wojciech Bogusławski? O 22:25 nazwiska tych, którzy prawidłowo odpowiedzieli na pierwsze i drugie pytanie, znajdą się w jednej kuli i wówczas losować będziemy samochód.
A przypomnę Państwu nasze pytanie. Za pół godziny proszę dzwonić do nas pod numer 0 775 875.
Dzisiejszy Ogród Sztuk jest nieco inny niż zazwyczaj. Tak jak różne od codzienności są nasze domy. A więc świętowanie Bożego Narodzenia, dni tak mocno osadzonych w naszej kulturze. Każde święto jest zwierciadłem społeczności, która je celebruje. Czym więc jest ten rytuał? Czego jest zwierciadłem, zapowiedzią, przeczuciem? Świętowanie Bożego Narodzenia kojarzy nam się z ferią świateł. Zapalamy lampki, właściwie w ogóle nam się to kojarzy to święto ze światłem. Proszę powiedzieć, czy rzeczywiście jest to święto światła?
To jest charakterystyczna wędrówka świąt Bożego Narodzenia, bo wiadomo, Chrystus urodził się w miesiącu Nisan, w kwietniu. Starożytność najgłębsza świętowała to w dniu 6 stycznia, czyli w święto Trzech Króli. Tak jest na wschodzie do tej pory. Ale Imperium Rzymskie